Ta rozrywka taka właśnie codzienna, typu na przykład śmigus-dyngus zawsze u nas w domu była, i, e, ale rzeczywiście zauważyłem, że już nie ma takich grupek ludzi. W Gdańsku to było popularne, bardzo dużo grupek chodziło i, i przypadkowych ludzi e, po prostu oblewali wodą. Tego akurat uważam, że dobrze, że już nie ma. E, jeśli ktoś nie chce być oblany w to święto, to dlaczego ma, powinien, znaczy dlaczego musi cierpieć? Więc uważam, że powinniśmy wszystko e, tak za zgodą drugiego człowieka. Jeśli ktoś się umawia, że zrobi, zrobi bitwę e, na, na wiadra z wodą, no to, to, to właśnie to powinno w ten sposób przebiegać, że za zgodą wszystkich.
A wy, jak, jak byłeś młodszy, mieliście takie właśnie, umawiamy się na to, że tu robimy taką bitwę na wodę?
No, my chodziliśmy tak po naszej miejscowości i oblewaliśmy wodą y, też przypadkowych ludzi i czasami było, pamiętam taką sytuację bardzo śmieszną, gdzie pan szedł do kościoła z takim, w takim płaszczu, y, takim bardzo ładnie, elegancki, elegancko ubrany, no i my takie dzieciaki z wiadrami, no i stwierdziliśmy, że no nie oblejemy go, bo piękny ma płaszcz, a on w pewnym momencie wyciągnął taki bardzo malutki pistolecik i zaczął nas oblewać i po prostu tak nas rozwalił tym i rozczulił. Pamiętam, że po prostu się popłakaliśmy ze śmiechu. No także tak, my mieliśmy, chodziliśmy z wiadrem, z, z pistoletami i laliśmy się wodą nawzajem i to było no, na pewno super, super przygoda i super czasy.
A Wielkanoc jest dla ciebie ważnym świętem?
Jest na pewno bardzo ważnym czasem, bo zazwyczaj jest, wszyscy mają wolne i tak się zgrywa, że mogę spędzić ten czas z rodziną. Ja i bardzo zawsze doceniam ten czas, szczególnie, że to jest wiosna, więc słońce gdzieś tam się pojawia i można spacerować, doceniać kwitnące bazie, więc jestem fanem akurat tego czasu.
Masz jakieś obowiązki takie domowe, jak przygotowujecie wspólnie święta?
Pff, no, staram się nie przeszkadzać przede wszystkim podczas, nie wiem, gotowania na Wielkanoc i tak dalej. No ale oczywiście zawsze jak jestem, bo już nie mieszkam w rodzinnej miejscowości, ale jak przygotowujemy tę Wielkanoc, no to staram się pomóc i właśnie nie przeszkadzać, czy przy potrawach pomóc, czy po prostu sprzątając, więc, więc tak, w ten sposób pomagam, zazwyczaj nie przeszkadzając.